TikToku.
Nitro, czyli mamy, mamy konfrontację.
Jest, jest.
Uśmiech.
E, dzięki za donata. E, cześć Sergiusz, halo, halo.
A co tam?
E, cześć, słuchaj, mamy e, streama, jak coś to nie ten, jakbyś nie chciał e, odpowiadać o nic, to masz do tego prawo, normalnie, nie?
Do mrożona, czy nie uważasz, że zagrywka ze zmianą kontentu o sto osiemdziesiąt stopni po sezonie pierwszym to znaczy basen z kurkami, a przy M C później zapraszamy tancerkę na urodziny kolegi ma zły wpływ na waszą widownię?
To jest luz. E, ale jest Friz gościem i wypowiadał się na twój temat i dużo ludzi na czacie prosiło o telefon do ciebie odnośnie tej sytuacji e, z tym, z tym liściem. No to e, może dam ci Karola, dam ci Friza.
Siema, to jest kurwa takie dziwne, że teraz mam ci mówić to, co mówiłem tutaj, ale dobra, powiem po prostu to samo, co mówiłem na live'ie. Mówiłem na live'ie, że zostałem zapytany o, o tą sytuację z liściem <laughs> już tym memowym i, i, i dlaczego tak, no ogólnie o tą sytuację. No i powiedziałem, że ogólnie mam do ciebie żal i, i, i mam, no i poczułem po prostu się źle z tym, że z, pokazałeś tylko część rozmowy, w której ja akurat w tamtym momencie, bo to był moment, kiedy Sylwester nas mocno atakował, no i pokazałeś to w taki sposób, że jakby zostałem bardzo źle odebrany przez widzów, a w tej samej rozmowie ja cię przeprosiłem, sam ci powiedziałem, że jestem debilem i że jakby nie powinienem tak zrobić i ty zresztą sam napisałeś wiadomość, że ym, no to nie było tematu i wiesz, dla mnie to było dziwne, że piszę, że nie było tematu, ja ci napisałem później jeszcze raz sorry, odjebałem i nagle pokazujesz jeszcze wycinek tylko wiadomości, której, w której wychodzę na kretyna. No i to powiedziałem po prostu na live'ie, że poczułem taki nóż w plecy jednak i, poczu- i, i z tego powodu mam do ciebie żal i z tego powodu nie ma followka. Więc jakby to jest geneza i, i, i ludzie tutaj na czacie domagali się twojej odpowiedzi, no więc jakby to, jak chcesz, to to jest ten moment.
A. Znaczy wiesz co, to też, to też zależy w sumie, bo w momencie, kiedy się nie rozmawia, kiedy się nie rozmawia, to też nie czujesz, to też nie czujesz jakby tak, kto co ma na myśli coś mówiąc, nie? Więc y, jeśli ja to odebrałem akurat tak na zasadzie, wiesz, no siema, coś tam kurwa, wypłacę ci liścia, wiesz, potem ja ci tłumaczę sytuację, a no to sorry. Więc w sumie tak, tak na zasadzie, że tak naokrągłem.
Ale to też nie było takie, a no to sorry, tylko tam rozwinięte to było, że dobra, rzeczywiście tam, bo ty napisałeś, że śmia- śmialiście ze mnie, ja napisałem ci, że sam bym się z siebie zaśmiał.
A dobra. Dobra, już, już w tym, już, już teraz, już teraz czaj. Jak chcesz, to mogę w sumie przytoczyć, dlaczego nie pokazałem reszty.
Dobra. Ciekaw jestem.
Bo napisałeś, bo napisałeś, że chodzisz do psychiatry, czy tam do psychologa i mówię, kurwa, ty, to w sumie tak trochę wkracza w, w jakby w, w tematy medyczno-lekarskie.
Okej.
I mówię, kurwa, ty, no, no nie będę, nie będę mówił o kimś, że nie będę mówił, znaczy nie będę pokazywał o kimś, tam pokazywać przed x tysiącami osób, że wiesz, że, że ktoś sobie, że ktoś sobie na jakąś terapię chodzi, bo może sobie tego nie życzy, a, kurwa, ja miałem do tego też inne podejście, bo miałem do tego podejście takie, o ty patrzcie, ale beka, nie?
No wiem, wiem, tak też widzom mówiłem, że wiesz, ja też tak tutaj mówiłem widzom, że dla ciebie pewnie to w ogóle nie był jakiś big deal, tylko ja im mówię, jak ja się czułem, że po prostu czułem, że cię przeprosiłem i że jakby przyznałem się, że odjebałem, a jednak dostałem ja tego, kurwa, można powiedzieć, liścia, wiesz, online, nie?
A nie tak na zasadzie, wiesz, że...
I że takiego wyciętego, że zostałem przedstawiony w bardzo złym świetle, a w tamtym momencie, w kontekście tego, co Sylwester nas mówił, tym bardziej to było z zdwojoną, strojoną siłą, nie?
To, to chyba też było coś na zasadzie, na zasadzie, ty patrzcie, kurwa, Ka- Karol już się wkurwia, nie? Już mu puszcza, tu, tu do Sylwestra napisał, tu mi mówi z liściem, nie? To, to, to ogólnie taki zarys i taki kontekst sytuacji był. No, ale kurwa, nigdy to nie było tak na zasadzie, ty siema, nie no, Friz to jest kurwa najgorszy na świecie, grozi mi liściem, ja to ogólnie się teraz boję, nie wiem, czy mogę wyjść z domu.
Znaczy, wiesz, Nitro, mi się... Mi się wydaje też, że okej, a wiesz, mi się wydaje też, że to, jak ty to odebrałeś, jest trochę inne od tego, jak ludzie to odebrali.
Tylko tak na zasadzie, ty, patrz.
I wydaje mi się, że część twojej wypowiedzi teraz, to ludzie mogli tak to odebrać, że właśnie Friz jest debilem, Friz jest coś tam yy, i że wypłacaliście, że udaje kozaka, a gdzieś tam, wiesz, jak, jak ta sytuacja byłaby prawdziwa, to rzeczywiście bym bronił jak lew, wiesz, swojej kobiety. Jak okazała się, że no jakby ja odjebałem, to się przyznałem i przeprosiłem, dlatego ja się z tym czułem źle i myślę, że widzowie akurat odebrali to też tak, jak ty teraz to mówisz, czyli że Friz jest, kurwa, tam, wiesz, lamusem, nie?
No ogólnie jak ja pierwszy raz ja się przebudziłem, ja na to patrzę, mówię, kurwa, dać mu adres czy nie dać? Kurwa, ty. Śmieszna jakaś sytuacja, nie?
No śmieszne, no śmieszne, no przyznaję, że...
Z drugiej strony, ja ci powiem tak, do niektórych rzeczy, do niektórych rzeczy też musiałem dojść z czasem. Jeśli, jeśli w dniu dzisiejszym byłaby taka sytuacja, to bym do tego zupełnie inaczej podszedł. Też z perspektywy czasu i z perspektywy pewnie rzeczy, które się wydarzyły w ostatnim czasie. I na przykład w dniu dzisiejszym jestem w stanie zrozumieć, że nawet mógłbyś być w chuj mega wkurwiony, bo no kurwa, koniec końców, jeśli wiesz, to jest twoja dziewczyna i tak, i tak wszystko na nią siadło w jednym momencie, to wiesz, co, to co dla niektórych jest beką, to w, jeśli dochodzi do takiej kumulacji, to niekoniecznie jest już beką i to tak samo śmieszne dla człowieka, który z tą osobą spędza, nie wiem, całe życie, nie? Więc
Znaczy też, żeby była jasność, jak ja myślałem, bo ja naprawdę nie wiedziałem, że ten shot jest beką i jak ty mi to wyjaśniłeś, to ja naprawdę już nie miałem z tym żadnego problemu, nie? Więc... Mm,
tak, ale dlatego ja mówię, że ja ogólnie całą sytuację też tak mówię, kurwa, gdyby się na przykład dzisiaj to wydarzyło, to sobie też jeszcze inaczej bym do tego podszedł i tak, no nie wiem.
No głupio mi nie jest, bo mi nie jest głupio, ale jestem w stanie zrozumieć to.
<laughs> Okej.
O.
Mam zrozumienie od Nitra, fajnie. No.
Widzisz, a mówiłem ci, że ten, że to, że, że Nitro ma coś takiego, że nie, nie zawsze odbija, wiesz.
No. Okej. Okay. No, ja, ja ci powiem od siebie, że się poczułem trochę po prostu oszukany, bo miałem wrażenie, że prawda, która była w wiadomościach, była inna i że pokazałeś ty i inną prawdę po prostu, wiesz, o co chodzi? I ja tak się poczułem, ale też, tak jak mówię, dla...
Ja nie chciałem z ciebie psychopaty zrobić, o. Więc mówię, okej, tutaj jest beka, tutaj jest liść, tu jest śmiesznie, ale z racji tego, że napisałeś, że, że sobie tam jakąś terapię robisz czy coś, to mówię, nie no kurwa, to, to już w ogóle teraz będzie, że, że ekipa się leczy psychiatrycznie, nie dają sobie rady, coś tam, yy, fame gasi gwiazdę, wiesz, bo to kurwa też mogłoby w tą stronę pójść.
Wiem, no rozumiem.
Czy jest opcja na pogodzenie w takim razie?
Czyli, czyli w całym, w całym, w całym tym złym zachowaniu ja nadal uważam, że chyba na tamten okres zrobiłem dobrze, no bo też by było chujowo powiedzieć, nie? Co jak ktoś mi pisze, wiesz, no nie, moja mama ma raka, nie? To to też nie idziesz, nie mówisz, no kurwa, w sumie jest taka sytuacja, wiesz, ziomek leży w szpitalu z mamą.
To dlaczego nie podkreśliłeś wtedy, że ja cię przeprosiłem i przyznałem się, że jestem debilem i że w sumie ja to zrozumiałem i że... No, no właśnie, no ja wiem dlaczego, bo dla ciebie to nie było... No mówię, to, to czatowi mówiłem, że dla Nitra obstawiam, że to po prostu nie była taka istotna sytuacja, po prostu pokazał kawałek zdjęcia jako ciekawostkę.
No nie, bo to, bo to nadal była taka beka, bo było, że partnera mówi, on do mnie też napisał, macie.
No wiem, no wiem, ale wiesz, dla mnie to nie była beka w tamtym momencie. No wiem, wiem, ja to rozumiem. Ja, i, i ja też tak obstawiałem, że tak było, natomiast dla mnie to nie była beka, bo to spotęgowało i mm, zwiarygodniło, uwiarygodniło słowa Sylwestra, które uważam, że znowu były też przekłamane. A to, a, a wiesz, ten screen gdyby był w całości,
A jakbym zeskrolował w dół, to by było to, czego ja nie chciałem pokazać, a jakbym to ukrył, to było, a co tam napisał, a czego nie chcesz nam powiedzieć? Chyba nas trochę oszukujesz.
no nie wiem, no nie wiem, no nie wiem, wiesz, no, no dobra.
Kurwa, to taki impuls był na zasadzie, on mnie też wyzywa.
Rozumiem, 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 natomiast mówię, mówię jak się poczułem i to wszystko, nie? No i tyle.
A to coś trzeba powtórzyć, coś, do, czego ludzie nie słyszeli. O, to może tak by
Eee, w sumie to przeprosin. <laughs> Czyli najważniejszych rzeczy.
Nie, no, może inaczej, znaczy to, to ja odtworzę. Ja powiedziałem, że, bo ogólnie powiedzieć komuś sorry w internecie to w dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach procentów wiąże się z tym, że ludzie to robią o, albo pod presją publiki, albo czy coś, a jeśli ktoś rzeczywiście chce powiedzieć, no kurwa sorry, no to mówi to face to face, więc, więc no, więc jeśli, kurwa, no rozumiem, ale ja nadal na tamten moment uważam, że y, mogłem to zeskalować w dół spoko, mogłem to wszystko pokazać, ale no nie chciałem y, tej rzeczy likować, nie?
Rozumiem, czyli trochę przepraszasz.
Czyli trochę przepraszam, tak.
Dobra, to myślę, że follow na Insta może wrócić w takim razie.
Ja też ci muszę oddać, bo ja
<laughs>
<laughs>
No dobra.
takie na zasadzie, o ty kurwo, ty też zabieram.
<laughs> No dobra. No, nie, no, no wiesz, no ja mówię, po prostu, no, to
Pog you.
Ja nigdy nie myślałem ogólnie, że też ci powiem, że nigdy nie myślałem, żeby ktokolwiek do tego jakąś większą uwagę dołożył, nie?
wiem, wiem, ale wiesz jak to jest, jak była afera, to po prostu rzeczy wtedy działają na ciebie dwa razy bardziej i czujesz, odczuwasz je po prostu dwa razy bardziej i takie rzeczy są dla ciebie dużo, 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 dużo bardziej je zapamiętujesz i twój, twój mózg działa trochę inaczej, no.
No tak, czaję. No.
No. No to tyle.
To tyle w sumie, nie ma też co tutaj, co ten, prowadźcie się dalej, zapraszam na mój kanał i tyle.
Tak jest, tak jest, zapraszamy, no.
Trzymaj się, Nitro.
Trzymaj się, siemano.
A mówiłeś, że Nitro jednak...
Ale no, miałeś, miałeś rację. No, <laughs> urwało streama, ale rzeczywiście powiedział to samo jak urwało, jak tutaj, że trochę przeprasza, więc yy, spoko, nie, jakby mówię, ja, ja uderzyło to we mnie, ale jeżeli poznałem też jego sytuację, jego, jego stronę, rozumiem też, że jakby rzeczywiście może, może wierzę w to, że tak było, że nie chciał pokazać, ja tam napisałem o psychologu, ale ja to, to o tym psychologu mówiłem w sumie kilka razy i, i chodziłem sobie do niego przed całą aferą tak, żeby sprawdzić.
Czyli... Mhm.
Ja lubię sprawdzać rzeczy. Chodziłem do niego, żeby sprawdzić, jak to jest chodzić do psychologa. Nigdy tego nie robiłem, zastanawiałem się, czy on może mi jakoś pomóc. Więc no to było w takim kontekście, ale fajnie, że poznałem jego stronę. Fajnie, że on też widzi, że mógł coś zrobić inaczej. To jest najważniejsze, żeby się nauczyć. Ja na pewno to już nie w dyskusji też mogłem zrobić inaczej, mogłem nie wkurwiać się, nie pisać w emocjach, to jakby na samym początku by w ogóle nie było sprawy. No i każdemu się zdarzy błąd i tyle, nie?
Można powiedzieć, że dzisiaj przeszedłeś rozgrzewkę nie tylko e, stricte taką wywiadową na żywo, e, ale też konfrontacja telefoniczna. Co prawda Nitro nie było tutaj naprzeciwko ciebie, jak na programach face to face, ale można powiedzieć, że taki mini face to face to był, e, w którym wymieniliście...
Tak, tak. Trochę tak. Mów, ja tylko oddaję followka, tak? Żeby...
Okej, no chciałem się ciebie zapytać, czy oddajesz followa, ale...
Tak, tak.
Okej, czyli follow oddany.
Sprawa dla mnie załatwiona. Ja, ja nie, nie trzymam urazy długo, prawie w ogóle, jeżeli rozumiem stronę drugą i rozumiem, że ona mnie rozumie, to jakby wiesz.